Cześć wszystkim. W tym filmie zaprezentuję, jak wygląda system operacyjny Lubuntu, bazujący oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, na Ubuntu jako takim. Natomiast ubrany ten system jest w środowisko o nazwie L X Q T. Bardzo lekkie, e, uważane za jedne z najlżejszych. Otóż co mamy w tym środowisku? Wiadomo, że zwykle na pulpicie mamy prawy klawisz myszy, menu podręczne. W menu podręcznym między innymi mamy możliwość utworzenia nowego katalogu, plików, mamy możliwość sortowania danych znajdujących się na pulpicie, natomiast mamy też ustawienia pulpitu. Jak klikniecie ustawienia pulpitu, jest możliwość zmiany na przykład wyglądu, rozmiaru ikon, jest możliwość zdefiniowania kolorystyki tła. Między innymi mamy możliwość też włączenia pokazu slajdów, jeżeli chcemy, żeby coś się odbywało na naszym pulpicie. Natomiast dla mnie w tym momencie zakładka zaawansowana jest za dość interesująca, albowiem możemy definiować, co ma być wyświetlane na naszym pulpicie. Klikam OK. Pojawia się oczywiście sieć, bo teraz taką wybrałem i uwaga, mamy pięć podstawowych ikon, wiadomo do czego one służą. Ciekawa jest na pewno manual dotyczący systemu operacyjnego, no i oczywiście możliwość tak jakby zarządzania plikami. Podwójne kliknięcie powoduje od razu właśnie przejście do naszego zarządzania plikami. Jak widać, mamy szybki dostęp do sieci, programów, obrazów pobranych i tak dalej, i tak dalej. No, programów jest sporo, ja je za chwilę będę rzeczywiście opowiadał o nich, natomiast teraz zarządzanie plikami jak najbardziej zamknę. I co mamy jeszcze w systemie operacyjnym? Otóż na dole na pasku znajdują się dość ciekawe ikony, między innymi możliwość wysunięcia nośników wymiennych, standardowo znanych z innych systemów. Między innymi jest ikona głośności, warto czasem do niej zajrzeć. Między innymi jest historia schowka. Ja akurat teraz w schowku nic nie mam, więc nic się nie pojawia. I oczywiście tutaj jest możliwość też zarządzania aktywnymi połączeniami z siecią. No wiadomo, jest też kalendarz, godzina i tak dalej, i tak dalej. Uwaga, też na tymże właśnie pasku, pasku zadań mamy następujące elementy. Mamy cztery pulpity do wyboru. Możemy rzeczywiście je sobie dostosować. Mamy też menedżer plików. No, menedżer plików już widzieliśmy, to jest to samo, co oglądaliśmy na naszym pulpicie.
Obok menedżera plików standardowa przeglądarka Mozilla Firefox i ikona Pokaż pulpit, która umożliwia zwinięcie wszystkich okien, jeżeli macie otwarte aplikacje. Teraz a propos aplikacji, a propos środowiska. Jak klikniemy tutaj w no, uruchamiacz programów, pojawia się oczywiście lista programów podzielona na kategorie, natomiast warto tutaj wspomnieć o L X Q T. Jest to nazwa środowiska graficznego, który jest zastosowany w Lubuntu. Zresztą jak widać, literka L plus Ubuntu jest to nazwa dystrybucji Linuxa. Możecie poczytać o autorach, kto tłumaczył oraz jakie są podstawowe informacje techniczne, jeżeli Was to interesuje. Natomiast mówiąc o środowisku, wiadomo, że mamy też preferencje dotyczące właśnie tego środowiska. W preferencjach między innymi mamy możliwość zarządzania ustawieniami środowiska graficznego typu data, czas, monitor, pulpit, ustawienia regionalne, czy chociażby tworzenie, kasowanie istniejących na laptopie albo na maszynie wirtualnych użytkowników. Prócz ustawień środowiska graficznego, z ciekawszych rzeczy szybki dostęp do drukarek, jeżeli macie zainstalowane, możliwość szybkiego uruchomienia update'u systemu oprogramowania i uwaga, zasoby oprogramowania, jeżeli chcecie z takich skorzystać. Wiadomo, że wymagane jest hasło. Na chwilę wejdę, kliknę OK. No i pojawia się oczywiście, skąd pobierać oprogramowanie, skąd, jakie aktualizacje, jak sprawdzać. Na razie pokazuję, że jest taka możliwość. Kiedyś to postaram się omówić. Jakie mamy kategorie oprogramowania? Akcesoria to między innymi kalkulator, między innymi na przykład edytor tekstowy, między innymi menedżer plików ponownie, to jest to samo, co już widzieliśmy na pulpicie wcześniej. W kategorii biuro znajdziecie przeglądarkę dokumentów o nazwie Okular. Na moim kanale dość często pojawi się na pewno to słowo, postaram się kiedyś omówić właściwości, natomiast standardowo w biuro mamy tak naprawdę LibreOffice jako taki. Dźwięki wideo, możliwość odtwarzania filmów, multimediów. Standardowo jest to V L C Media Player, bardzo fajny odtwarzacz multimedialny. W grafice mamy między innymi LibreOffice Draw. Mamy też możliwość uruchamiania. Jeżeli macie podpięty skaner, to możecie skanować. I mamy też zarządzanie tak naprawdę grafiką. Wśród gier dużo nie ma. Wiadomo, że możemy sobie doinstalować, natomiast jest to jedna gra, która się pojawia. Osobiście powiem, nie korzystałem z niej, miłej zabawy życzę. Jeżeli chodzi o kategorię internet, to domyślnie dla mnie najważniejsza jest to przeglądarka Firefox. To znajduje się w kategorii internet i narzędzia systemowe to w tym miejscu między innymi na przykład terminal, czyli zarządzanie laptopem, systemem operacyjnym z poziomu linii komend. Mamy między innymi możliwość zajrzenia do update'owania, aktualizacji oprogramowania sprzętowego. Mamy też między innymi odkrywca. Bardzo lubię tę nazwę, albowiem odkrywca to nic innego, tylko odkrywca różnego rodzaju programów, tak? Jeżeli Wam jest za mało gier albo potrzebujecie jakieś aplikacje na przykład graficzne dla dzieci, internet, multimedia i tak dalej, i tak dalej, to zawsze w odkrywcy znajdziecie dużo różnych ciekawych rzeczy. Dla mnie osobiście lubię na przykład edytor obrazów GIMP, ma dość bardzo duże rozbudowane. Color Paint jest tak naprawdę, z tego co pamiętam, dla dzieci. I uwaga, kiedyś opowiem o Elisie. Elisia to nic innego, tylko odtwarzacz muzyki jako taki. Uwaga, żeby teraz zamknąć system operacyjny, klikam menu i mamy tutaj opuść i pod kategorią opuść mamy możliwość zrestartowania kompa, uśpienia, wylogowania użytkownika, natomiast wyłącz to po prostu wyłącz i mówimy dobranoc i do usłyszenia następnym razem.